Cześć, jestem Paweł Gajkowski z G S M Maniak kropka p l. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem Realme sześć Pro. Jest to rozdzielczość cztery K i trzydzieści klatek na sekundę. Jest to najwyższa rozdzielczość, jak również klatkaż w przypadku tej rozdzielczości dostępny w tym smartfonie. Podczas nagrywania mamy tutaj możliwość przełączania się pomiędzy obiektywami, a dokładnie wykorzystanie tutaj zbliżenia, to jest podwójne zbliżenie, pięciokrotne, jak również możemy jeszcze tutaj ręcznie zoom cyfrowy pod-, podbić do dziesięciokrotnego. Mamy szybki powrót do stanu początkowego. No widać tutaj zmiana światła nie, nie wpływa tutaj na jakość wideo. No i jeszcze autofokus. Bezbłędnie, szybko, płynnie, bardzo ładnie tutaj przechodzi nam to wszystko. Przypomnę jeszcze raz, jest to materiał nagrywany smartfonem Realme sześć Pro, rozdzielczość cztery K, trzydzieści klatek na sekundę. Po więcej informacji, jak również do samej recenzji, odsyłam Was do serwisu G S M Maniak kropka p l. Cześć, trzymajcie się.